Według sondaży pierwszych, jak pan ocenia ten wynik?
Sondaże to jest tak naprawdę zabawa. Jeszcze zdecydowanie za wcześnie o tym, żeby mówić o ostatecznych wynikach wyborczych. Ze spokojem czekamy do wyników, które zaprezentuje jedyna organizacja do tego uprawniona w naszym kraju, czyli Państwowa Komisja Wyborcza.
Te wyniki z tych podawane za pierwszym razem są zwykle zbliżone, więc gdyby się okazało, że to będzie takie poparcie.
Znaczy właśnie jeżeli chodzi o tą sondażownię, która jest tutaj przytaczana, to w wyborach prezydenckich zdecydowanie ten sondaż różnił się od rzeczywistości. W związku z tym, no właśnie, więc my czekamy spokojnie do wyników, które przedstawi PKW i tyle.
Dobrze, nie będziemy się skłócić, co jest. No więc.
No proszę bardzo, tutaj mamy już zupełnie inne wyniki, 12,8 dla SLD.
Dobrze, powiedzmy, uśrednijmy, gdyby to było 10%.
Znaczy, ja uważam, że Sojusz Lewicy Demokratycznej ma bardzo dobrą ofertę dla mieszkańców naszego kraju i tak naprawdę będziemy do niej dalej przekonywać. Myślę, że Sojusz Lewicy Demokratycznej nadal będzie trzecią siłą w parlamencie, a nasza taka codzienna praca wśród ludzi przyniesie jeszcze lepsze efekty w następnych wyborach.
Dziękuję.
Bardzo jeszcze wstępne. Te różnice między pierwszą Platformą a drugim PiS-em jeszcze ulegną zmniejszeniu, tak sądzę. Zaskoczeniem oczywiście jest trzeci wynik ruchu Palikota, 10%. Natomiast oczywiście stało się to kosztem Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który znalazł się w tej chwili na piątym miejscu. Te wyniki wskazują, że będzie ciężko Platformie Obywatelskiej stworzyć rząd z PSL-em chociażby. Może zabraknąć tych głosów do większości parlamentarnej i Platforma będzie zmuszona stworzyć koalicję z trzech partii albo z ruchem Palikota, co by było pewnym paradoksem, no ale w polityce różnie bywa. Także no, będziemy świadkami ciekawych dni po tych wyborach. Być może Platformie nie uda się stworzyć rządu i mogą nastąpić kolejne wybory.
To jest Młody Włocławek, dobrze.
Tak. To proszę o podsumowanie kampanii wyborczej i tegorocznych wyborów.
Ja mam nadzieję, że te wyniki sondażowe, które pojawiły się 15 minut temu, będą wynikami rzeczywistymi. Jest to historyczny moment, ponieważ partia, która rządziła przez 4 lata, po raz drugi wygrała wybory i ma szansę wraz z Polskim Stronnictwem Ludowym w dalszym ciągu prowadzić Polskę ku lepszemu. Udało nam się wiele, ale wiele jest jeszcze spraw do zrobienia i mam nadzieję, że również Włocławek skorzysta, a szczególnie młodzi ludzie Na tym, że będą mogli żyć w tym mieście godnie, uzyskując bardzo dobre wykształcenie i możliwość funkcjonowania w tym mieście. Dziękuję bardzo.
Pana Palikota. Oczywiście to oznacza także pewien sprzeciw młodzieży, bo myślę, że to młodzi ludzie w jakiś sposób zasygnalizowali, że są troszkę niezadowoleni z kierunków zmian w Polsce i musimy się temu bardziej przyglądać i pewnie znaleźć recepty na te bolączki, które są. Oczywiście bezrobocie, oczywiście kłopoty z rozpoczynaniem tych wszystkich małych biznesów. To wszystko musimy poprawiać.
A czy niespodzianką nie jest 10% różnica między PO i PiS-em? Niektóre sondaże pokazywały, że to będzie 1, góra 2%.
Zobaczymy, jaki będzie końcowy wynik. Ważne jednak jest to, że po raz pierwszy w historii tej demokratycznej Polski udało się po raz drugi doprowadzić do zwycięstwa w wyborach parlamentarnych tą samą partię, a więc można przez 8 lat prowadzić jakąś rzetelną politykę ekonomiczną bez przypodobania się wyborcom, bo upływa kolejna kadencja. To jest bardzo ważne, żeby robić swoje.
Próg frekwencji powyżej 40%.
No ja myślę, że wszyscy uczymy się tej demokracji. Moim marzeniem jest 70-80%. No, nie wiem, czy to się uda kiedyś.
Znamy sondażowe wyniki wyborów do parlamentu 2011. Panie pośle, w kilku zdaniach proszę o podsumowanie.
Szanowni Państwo, no przede wszystkim została utrzymana pewna tendencja, bo to, co się stało, to, co sondażownie pokazały, no wynika z tego, że Platforma Obywatelska, można powiedzieć, odniosła historyczny sukces. Historyczny z tego względu, że jest to pierwsza partia polityczna od 1989 roku, która utrzymała stan posiadania i będzie otrzymała mandat zaufania na kolejne 4 lata, czyli wynika z tego, że rząd Platformy Obywatelskiej Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie rządem kontynuacji. To pokazuje przede wszystkim, że Polacy cenią sobie stabilizację, cenią sobie spokój zarówno w polityce wewnętrznej, jak i zagranicznej i tutaj w sposób zdecydowany właśnie opowiedzieli się za takim sposobem uprawiania polityki. Jest to oczywiście dla nas wszystkich niezwykle ważne. Ja osobiście bardzo się cieszę, ponieważ zakładałem w takich swoich szacunkach, <clears throat> że ten wynik będzie minimalnie niższy. Uważałem, że na poziomie 34-35%. No, przynajmniej na chwilę obecną ta rzeczywistość okazała się łaskawsza dla mojej formacji politycznej. No myślę, że te wyniki dają szansę, żeby Platforma w województwie kujawsko-pomorskim, a nas najbardziej interesuje Okręg numer 5, okręg toruńsko-włocławski. I są duże szanse, żeby Platforma utrzymała stan posiadania 6 mandatów, bo tyle dotychczas posiadaliśmy. Trudno powiedzieć, jak <clears throat> ułoży się kolejność kolejnych partii politycznych. No, ja ufam, że te 6 mandatów w tej chwili staje się bardzo realne. No i oczywiście to pozwoli na dalszy rozwój województwa kujawsko-pomorskiego, bo wiadomo, że mandaty sejmowe nie mają bezpośredniego być może przełożenia na województwo, bo władza samorządowa, parlament to są dwie różne kwestie, ale na pewno musimy pamiętać, że Platforma jako decydująca, powiedzmy, siła w parlamencie będzie miała także duże przełożenie na województwo kujawsko-pomorskie.